Dzień dobry, nazywam się Marian Pospiszel, jestem mieszkańcem Głubczyc. Na pewno większość mieszkańców naszej gminy, naszego powiatu zna mnie, ponieważ przez, od dwudziestu pięciu lat albo przez dwadzieścia pięć lat byłem właścicielem lokalnej stacji telewizyjnej, lokalnej, która nazywała się T V Głubczyce Pogranicze. Szanowni Państwo, w zeszłym tygodniu w mojej skrzynce na listy znalazłem taką oto ulotkę, do której chciałbym się też odnieść. Ulotka ta mówi o tym, zaprasza wszystkich naszych mieszkańców naszej gminy do wzięcia udziału w referendum. Idź na referendum. Podpis Komitet Referendalny. Pierwsza sprawa to jest taka, proszę Państwa, że jeżeli ktoś się podpisuje pod tym, to ja bym chciał wiedzieć, kto reprezentuje ten komitet referendalny. Komitet referendalny, ale jakie są osoby się kryją za tym podpisem. I tutaj chciałbym się odnieść do tego, co tutaj w ogóle przedstawia ten, ta, ta ulotka. Decyzja o zainicjowaniu referendum nie była łatwa. Podjęliśmy ją w poczuciu odpowiedzialności za przyszłość naszej wspólnoty. Widzimy, jak obecne władze, burmistrz i Rada Miejska, zamiast działać w interesie mieszkańców, podejmują decyzje, które szkodzą gminie. Szanowni Państwo, jakie decyzje szkodzą gminie? Powinno być to wypisane. Samo powiedzenie to, że decyzje są złe i szkodzą gminie, to nie wszystko. Każdy może to powiedzieć. Niech podadzą komitet referendalny, te osoby, które się pod tym podpisują, niech podadzą przykłady tego, co szkodzi gminie. Brakuje dialogu, przejrzystości, realnego planu rozwoju. Dlaczego chcemy odwołać burmistrza i Radę Miejską? Proszę Państwa, powiem, powiem tak, że nie tak dawno, bo prawie rok czasu temu odbyły się wybory do Rady Miejskiej, wybory burmistrza. My jako mieszkańcy zadecydowaliśmy o tym, kto będzie burmistrzem, kto będzie w Radzie Miejskiej. Nagle ktoś, nagle ni stąd, ni zowąd twierdzi, że te wybory jakby są nieważne. Nie liczy się z naszym zdaniem. Myśmy wybrali naszych przedstawicieli, naszego burmistrza. Nagle ktoś mówi nie, to nie ten, robimy następne referendum, będziemy robić następne wybory. Dlaczego chcemy odwołać burmistrza i Radę Miejską? Forsowanie budowy farm wiatrowych mimo protestów. Szanowni Państwo, już jest pierwsze kłamstwo. Było referendum, które kosztowało gminę ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych. Z tego referendum praktycznie nie było ważne, bo nie było odpowiedniej ilości y, mieszkańców, którzy by zagłosowali. Ale burmistrz jednak podjął decyzję, że tych wiatraków nie będzie, ponieważ większość ludzi, która przyszła na to referendum, to byli ludzie, mieszkańcy tych okolic, gdzie te wiatraki miały stanąć.
Osobiście rozmawiałem z burmistrzem i powiedział mi, że jeżeli ludzie z tamtych miejscowości zdecydowali, że nie chcą tych wiatraków, mimo że referendum nie osiągnęło y, takiej liczby głosów, która po-, powinna uznać to referendum, on się z tych wiatraków wycofuje. I tych wiatraków nie będzie. Więc nie wiem, dlaczego w tej ulotce w dalszym ciągu napiera się na to, że burmistrz jest za budową tych wiatraków. Następny drugi punkt, brak konsultacji społecznych i ignorowanie głosu obywateli. Pytam się, jakie głosy są ignorowane obywateli? Też tego nie ma. Napisać można. Nietrafione inwestycje i marnotrawienie publicznych pieniędzy. Jakie inwestycje są nietrafione? Znowuż można powiedzieć, ale proszę o, o przykłady. Czy inwestycją nietrafioną jest na przykład rewitalizacja tego parku? Pamiętacie Państwo, jak park wyglądał, jak wygląda teraz? Czy nietrafioną inwestycją jest, nie wiem, odbudowa ratusza? Czy nietrafioną inwestycją jest to, że w całym naszym mieście są wszystkie ulice w tej chwili odnowione, że są odnawiane budynki, że jest zrobiony piękny basen? Szanowni Państwo, to są nietrafione inwestycje, że zostały nam w tej chwili tylko dwie ulice do remontu, ulica Staszica i ulica Dzierżonia. Mówię to, bo y, mogę <laughs> powiedzieć całkiem śmiało i otwarcie, że jestem takim niepisanym radnym od dwudziestu pięciu lat. Ja jestem na sesjach Rady Gminy, Rady Powiatu. Wiem, co się dzieje, wiem, co jest przegłosowywane, jak wygląda budżet. Czwarty punkt, pogarszający się stan usług publicznych, infrastruktury i edukacji. Jeżeli chodzi o edukację, szanowni państwo, to też nie możemy powiedzieć, że się źle dzieje. Jeżeli chodzi o szkolnictwo, popatrzmy na nasze szkoły. Szkoły są wyremontowane, ocieplone. No, byłem w szkołach nieraz ze swoją kamerą, pokazywałem Państwu reportaże, co się dzieje, co jest remontowane, zmiana kotłowni, wymiana okien. No, y, uważam, że naprawdę nie można niczemu, y, tutaj burmi-, niczego burmistrzowi zarzucić. Brak realnych działań na rzecz poprawy jakości życia mieszkańców. Jakie by to miały być działania według tych, którzy tutaj się nie podpisali pod tym, pod tą ulotką referendum? Co oni chcą zmienić? Powiem Państwu jeszcze jedną rzecz. Tak jak już wspomniałem, jestem takim niepisanym radnym od dwudziestu pięciu lat. Nieraz rozmawiałem z burmistrzem na temat budżetu. Skąd się bierze budżet, jakie to są pieniądze. To nie jest tak, szanowni państwo, jak się komuś wydaje, że Kowalski, ten przysłowiowy Kowalski, jeden czy drugi, powie, że on chce zrobić to czy zrobić tamto. Nie ma tak. Od tego jest rada, po to żeśmy wybrali radę, a budżet jest określony. Nie ma takich pieniędzy, że burmistrz idzie do piwnicy, bierze walizeczkę z pieniędzy, czy do wiaderka sypie te pieniądze, bo Kowalski sobie wymyślił, że będziemy budować to czy tamto. Budżet jest taki, jaki jest. I tym budżetem, tymi pieniędzmi trzeba operować.
Owszem, nie powiem, burmistrz chciał dodatkowych pieniędzy i te dodatkowe pieniądze też zdobywa. To są pieniądze z Unii Europejskiej, to są pieniądze z Urzędu Marszałkowskiego, to są pieniądze od wojewody. Musimy też zaznaczyć jedną rzecz, że nasza gmina nie jest zadłużona. To znaczy nie jest zadłużona. Każda gmina ma długi, ale takie długi, jakie ma nasza gmina, to jest, to są żadne długi w porównaniu do innych. A spójrzcie Państwo, ile się też dzieje w naszej gminie. Jest też takie sformułowanie tutaj, że po odwołaniu obecnej Rady Miejskiej burmistrza otwieramy nowy rozdział. Rozdział rozwoju, przejrzystości i realnej samorządności. Proszę Państwa, też nie jest tutaj napisane konkretnie, co my będziemy robić. Nie ma żadnych, to są tylko slogany, czyste slogany, bo ludzie, którzy organizują to referendum, koniecznie chcą odsunąć Radę, koniecznie chcą odsunąć burmistrza, bo sami chcą dojść do władzy. A tak, szanowni Państwo, między Bogiem a prawdą. Bo ja nie wiem, jak mówię jeszcze raz, nie wiem, kto jest w komitecie referendalnym, bo nie ma tutaj ani jednego nazwiska. Ja tylko jako obywatel mogę się domyślać, że to są ludzie, którzy już byli przy władzy i koniecznie chcą do tej władzy wrócić. A jak byli przy władzy, to ja mogę tylko wspomnieć, co się działo wówczas. Został sprzedany ratusz. Szanowni Państwo, to jest jedna sprawa. Szpital Głubczycki praktycznie przestał istnieć. Zostało zlikwidowane pogotowie, zostało zlikwidowane yy, nasze laboratorium. Szpital chylił się ku ruinie. Został zlikwidowany praktycznie szpital, albo teoretycznie, bo dużo tego nie, do tego nie doszło, szpital w Branicach. Zaprzestała jeździć kolej w Głubczycach. Szanowni Państwo, i my tych ludzi mamy ponownie wybrać na nasze władze, którzy praktycznie doprowadzili do zapaści naszej gminy. A w tym momencie oni nagle, ja się tylko domyślam, że to są te same osoby, gdzie na pierwszym froncie są młode twarze, ale za nimi stoją te same osoby. Nie dajmy się oszukać, szanowni Państwo. Powiem jedno. Referendum, tu jest też takie ładne sformułowanie, o, tu w, w tych jeszcze wrócę, przepraszam, jeszcze wrócę, szanowni Państwo. Gmina bez wiatraków, znowuż powtarzają sprawę wiatraków, gdzie powtarzają to jak mantrę, bo y, mówię, burmistrz wycofał się z tej sprawy wiatraków. Otwarty urząd, burmistrz i tak dalej. Burmistrz, obecny, obecny słuchający, gotowy odpowiedzieć na pytania, każdy mieszkaniec będzie mógł zgłosić swoją sprawę, nie odbijając się od muru milczenia. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, w urzędzie bywałem bardzo często jako właściciel telewizji lokalnej. Nie było i nie spotkałem się z tym, żeby ktoś odbił się od ściany i burmistrz go nie przyjął. Dla wszystkich jeszcze informuję, że chyba się nic nie zmieniło, bo od stycznia już nie mam tej swojej telewizji, przeszedłem na emeryturę. Poniedziałki jest dzień przyjęć petentów do burmistrza. W każdy jeden poniedziałek. Zarówno burmistrz, jak i wiceburmistrz przyjmują. Nikomu nie widziałem, żeby odmówili. Mało tego, powiem Państwu. Burmistrz Krupa Potrafi nawet przyjąć bez kolejki i niekoniecznie musi to być poniedziałek czy dzień przyjęć. Nawet na korytarzu załatwi petenta, jeżeli ktoś go zaczepi i poprosi o jakąś sprawę. Widziałem to na własne oczy. Bzdury są pisane, proszę Państwa, w tej ulotce. Jeszcze raz mówię, jeżeli ktoś pisze i podpisuje się komitet referendalny, ja chcę wiedzieć, na kogo ja mam iść i głosować. W tym przypadku, szanowni Państwo, ja na referendum nie idę. Dla mnie to jest nieistotne, szanowni Państwo. Zróbmy to samo. Nie idźmy na referendum, bo znowu ktoś nas chce wykiwać. Dziękuję ślicznie.